Psalm 13. W długotrwałym ucisku. Kierownikowi chóru Psalm Dawidowy. Jak długo, Panie, całkiem o mnie nie będziesz pamiętał? Dokąd kryć będziesz przede mną oblicze? Dokąd w mej duszy będę przeżywał wahania, a w moim sercu codzienną zgryzotę? Jak długo mój wróg nade mną będzie się wynosił? Spojrzyj, wysłuchaj, Panie mój Boże. Oświeć moje oczy, bym nie zasnął w śmierci, by mój wróg nie mówił, zwyciężyłem go. Niech się nie cieszą moi przeciwnicy, gdy się zachwieję. Ja zaś zaufałem Twemu miłosierdziu. Niech się cieszy me serce z Twojej pomocy. Chcę śpiewać Panu, który obdarzył mnie dobrem.